Witajcie! Pielęgnacja dłoni. O tym dzisiaj będzie. Co zrobić, żeby była skuteczna? Bo jak wiadomo, dłonie są także wizytówką kobiety. My pielęgnujemy twarze, pielęgnujemy szyję, schodzimy w dół na dekolty, dbamy także o biusty. No dobrze, a co z dłońmi? One pracują ciężko i to jest piękne, ale należy im się dopieszczanie. Mój wywiad kosmetyczny, jeśli chodzi o jakość kremów do rąk, nie jest taki bardzo optymistyczny, bo nie wiem czemu jakoś tak się utarło, że w kremach do rąk ma być dosyć mało takich ciekawych substancji aktywnych, że to ma tylko tak chronić, natłuszczać, ale jeszcze dosyć często są w nich różne takie mniej ciekawe, mniej cenne, rafinowane, na przykład oleje czy silikony. Natomiast kobiety już jakiś czas temu odkryły, że jest coś, co nasze dłonie działa tak ładnie wypełniająco i ujędrniająco. A jak to odkryły? Otóż używały kremów do biustu, a właśnie mniej więcej na przykład takich, które miały je nieco powiększyć i ujędrnić. I one rzeczywiście to robią, pod warunkiem, że są dobre i że zawierają w sobie taką e, ciekawą cząsteczkę pod tytułem Adifil. E, one używały tych kremów do biustu, ale spróbowały widocznie, bo to było dosyć głośno, spróbowały na dłoni i okazało się, że te dłonie właśnie tak ładnie się wypełniają, ładnie wyglądają. A to dlatego, że Adifil, jego siostra Volufiline, jest moim zdaniem znacznie mniej skuteczna. To znaczy na mnie w ogóle nie działa i wiem, że też na wiele z Was um, nie bardzo, ale tak czy inaczej e, nasz Adifil powoduje przyrost taki delikatny tej podskórnej tkaneczki mięśniowej, która właśnie daje na przykład dziecięcej skórze tę jej taką e, uroczą, puszystą, puszystość i miękkość. No właśnie, tylko że w takich kremach zwykle jednak tego aktywnego składnika jest dosyć mało, więc nowoczesna pielęgnacja opiera się na tym, żebyśmy miały składnik czysty, czyściutki. On jest cenny, ale to wychodzi i tak dużo taniej, ale przede wszystkim dużo skuteczniej, bo w kremach jak dobrze pójdzie, to mamy koncentrację zero przecinek dwa zero pięć procent, natomiast aktywna koncentracja, taka naprawdę aktywna, to jest dwa procent. Tylko i aż. Dlatego warto zastosować ten preparat właśnie na dłonie, ja to bardzo chętnie robię. Jak to możemy zrobić? Albo do swojego ulubionego, dobrego kremiku po prostu dodajecie kropelkę dwie tego. Jeśli chcecie zwiększyć moc nawilżania, to dodajecie też ze dwie kropelki kwasu hialuronowego. Mieszacie w zagłębieniu dłoni i nakładacie na, a już się przyzwyczaiłam, że buzię pokazuję, na dłonie.
Albo jeśli chcecie się pozbyć kremu, bo kremy zwykle mają tam sporo wypełniaczy, substancji takich emulgujących, poślizgowych, to możecie sobie dać dwie kropelki dobrego olejku i właśnie takie dwie kropelki kwasu hialuronowego, dwie kropelki Adifillu, albo możecie w tych proporcjach zmieszać sobie w buteleczce takie cudo i smarować nim dłonie. Ja widzę efekty, więc myślę, że warto. Ale chcę Wam też przypomnieć, że to są Wasi sprzymierzeńcy. Chronienie łapek, które zmywają, które tam wycierają kurze. I jeszcze mam dla Was bonus. Mam dla Was bardzo fajny bonus, to jest masaż dłoni miodem, bo trudno jest wymasować dłonie. No, nie jest najłatwiej. Natomiast miód. Bierzecie miód i on powinien być dosyć płynny. Najlepiej łyżkę, bo wystarczy Wam łyżka, podgrzać w kąpieli wodnej. Nakładacie tą łyżką na wierzch dłoni i robicie takie jakby odrywanie ich. Zobaczycie, to jest nawet całkiem przyjemne, takie stymulujące. O tak. Miód ma niezwykłe właściwości pielęgnujące, no i to jest sto procent natury, więc to jest taki bonus dodatkowo do Adifillu. I potem, jak już macie takie dłonie właśnie pełne miodu, to wkładacie, to już będą potem do wyrzucenia raczej te rękawiczki, chyba że wypłuczecie, wkładacie i zajmujecie się na przykład oglądaniem filmu bądź czytaniem książki przez kwadrans. Zmywacie i zobaczycie, jakie gładkie i jakie ładne będą dłonie. No to tyle, jeśli chodzi o pielęgnację dłoni. Nie zapominajmy o nich, dlatego że na równi z naszą twarzą, szyją, dekoltem są no takim symbolem naszej kobiecości. Dziękuję Wam, do zobaczenia.